Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jakie są sekretne kody w telefonie TCL Plex. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu, a następnie do klawiatury. Teraz wpisujemy kod gwiazdka hashtag 06 hashtag. Ten kod pokazuje nam numer e-mail oraz numer seryjny telefonu. Następny kod pokaże nam informację o kalendarzu. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag 225 hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. Kolejny kod pokaże nam informacje regulacyjne. Gwiazdka hashtag 07 hashtag. I ostatni kod pokaże nam informację o telefonie. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag 0000 hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.